Siema, siema widzu, witam cię. Ostatnio byłem tak średnio szczęśliwy, ale po tym, co dzisiaj się dowiedziałem, e, po tym, jak wielka firma, wielka korporacja e, odpowiedziała naszej ulubionej królowej życia, to, to aż mam takie szczęście w sobie. <laughs> No bo możliwe, że ten incydent, który był w poprzednim odcinku, czyli to, jak królowa życia się zachowała w stronę pracownika McDonalda na drive-thru i paliła papierosy, on jej zwrócił uwagę, a ona wielki, wielką dramę wokół tego zrobiła, no to No to to mo- może jednak spowodowało, że coś dobrego, będzie zmiana na dobre, ale o tym za chwilę, bo teraz chronologicznie, bo ona jeszcze się wypowiedziała, jak była ta wielka kontrowersja wokół niej, ona odpowiedziała tym wszystkim ludziom i się zreflektowała chyba, z tego co kojarzę, bo nie oglądałem jej odpowiedzi jeszcze, ale zobaczymy, bo wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, jak ona się wypowiadała w swoim samochodzie o tym pracowniku drive-thru, to zgaduję, że jej odpowiedź będzie równie ambitna, ciekawa, fajna i śmieszna oczywiście. <laughs> Ale to się już za chwilę przekonamy, w sumie to nie za chwilę, nie wiem po co wam mówię za chwilę, skoro mogę po prostu włączyć filmik w jej odpowiedzi, więc, więc macie jej filmik odpowiedź, pośmiejemy się trochę, oczywiście te nudne momenty wytnę.
Się odnieść do sytuacji, która wywołała, przepraszam, burzę w całym internecie w tym kraju.
Dobra, dlaczego ona udaje, jakby tą brązową burzę to nie ona wywołała? <laughs> To, to ty zanimowałaś tekst na swoim Instastory i jakby sprawdziłaś, obejrzałaś parę razy i wrzuciłaś swoją brązową burzę. Ty to zaczęłaś, ona pewnie myślała, że o, ja to wrzucę, to będzie wielki, wiecie, wow, anty-McDonald, anty-McDonald, McDonald zły, jak oni mogą mieć takich pracowników? A się to trochę odwróciło w jej stronę. <laughs>
Na samym wstępie chciałabym, ze względu na to, że mam w sobie pokorę, jestem na tyle osobą myślącą, że zauważam błąd po swojej stronie.
Ja mówiłem, że ona ma wysokie ego w poprzednim odcinku, nie? Ale ona ma tak wysokie ego, że nawet w przeprosinach to ona musi być taką bohaterką, że ona ma taką pokorę. No po prostu przeproś i tyle. Nie, nie, nie musisz jakby y, siebie po, podbudowywać. Ale przynajmniej zauważyła, przynajmniej ona mówi, że zauważyła błąd lub ludzie jej wytknęli błąd i to wiele razy i może dlatego zauważyła. Ale ważne, że zauważyła.
Chciałabym Was za to przeprosić, bo rzeczywiście osoby, które mnie na co dzień nie znają, nie znają mojego charakteru, nie znacie mnie prywatnie, mogły odnieść wrażenie, że jestem pierdolonym burakiem, wywyższającym się.
To jest chyba najgorsza odpowiedź, jaką kiedykolwiek słyszałem. <laughs> Ona wszystkie wybingo złych odpowiedzi na jakieś e, dramy właśnie zrobiła. E, po pierwsze powiedziała, że przeprasza nas, jakby to nas uraziła, a nie tego pracownika McDonald's. <laughs> A po drugie powiedziała, że ona prywatnie jest inna i jeżeli ktoś jej bardziej nie zna, to mógł odczuć coś innego. No, no nie, to co pokazujesz na internecie, to, to, to jest to, co pokazujesz na internecie i tak cię ludzie będą oceniać. To, czy, to czy prywatnie idziesz, nie wiem, pieski adoptujesz, karmisz je, chodzisz do schroniska czy cokolwiek, to, to nie ma znaczenia.
Mogłam zupełnie inaczej dobrać słowa. Mogłam nie podnosić tonu głosu. Natomiast słuchajcie, kiedy ktoś zostaje wyprowadzony z równowagi,
Ej, dobra, póki co ona w ogóle tu nie przeprasza. <laughs> To są, Naprawdę, najgorsze przeprosiny jakie kiedykolwiek. No, jeżeli przepraszasz tłumacząc się, dlaczego coś zrobiłaś i dlaczego w sumie to, to, to nie widzisz powodu do przeprosin, to to nie są przeprosiny. Poza tym ona mówi, że jedynym świadkiem na to, co się tam zdarzyło, to jest ten gościu z drive-thru, no i ona. No i ma rację, aczkolwiek chyba też są kamery, więc yy, szkoda, że McDonald's tego nie, nie, nie może wypuścić. Tak mi się wydaje już. Yy, a, aż tyle nie zrobią. I tak dobrze zrobili to, co zrobili, ale to, o tym potem.
Ja wczoraj po piętnastu minutach po wrzuceniu tej relacji już słyszałam głosy: Julia, usuń tą relację, bo będzie taka fala hejtu. I ja powiedziałam, słuchajcie, ja tego nie usunę. Ja już wrzuciłam i ja to biorę na klatę.
Niby z jednej strony gratuluję, bo przynajmniej nie, nie usuwa i udaje, że nic się nie wydarzyło, ale z drugiej strony, no nie wiem.
Bardzo dobrze jest, jeżeli ja coś zrobię złego, żebyście mi zwrócili uwagę, ponieważ dzięki niektórym osobom swój błąd zauważyłam. I więcej takiej sytuacji, na tej sytuacji się dawno nauczę i wierzę, że więcej tego błędu już w przyszłości nie popełnię.
Czyli, że zacznie szanować wszystkich ludzi, a, a nie będzie patrzeć, że jest jakiś szereg i że no, w sumie to on jest za mną, więc powinien mnie lepiej traktować, to takiego czegoś nie będzie, tak?
Do mnie mówicie, że ja mam mowę nienawiści. Słuchajcie, to co ja przeczytałam od was w komentarzach,
A już nie miło być po drugiej stronie okienka, co? <laughs> Ale żeby to nie zabrzmiało, jakbym... Ja, ja wiem, że pewnie domyślam się, co tam ludzie jej pisali naprawdę do, do okropnego, no ale to zdarza się po prostu, jak influencer coś od, odpierniczy, to, to znajdzie się ten dziewięciolatek, co mu napisze, nie wiem, haha, skocz z krawężnika iks de.
życzenie komuś i nawiązywanie do żółtego Renault, gdzie były dwa wypadki samochodowe i z...
Ona mówiła, że ona myśli i tak dalej, nie? Więc ona nie myśli o tym, że jak teraz pokaże, że ją to rusza, że ludzie takie rzeczy piszą i tak dalej i większość jej przeprosin będzie o tym, to tym bardziej ludzie tak będą pisać. Nie pomyślała o tym? A wystarczy naprawdę w takich sytuacjach powiedzieć, ej, dobra, byłem gburem totalnym, zacznę szanować, nie wiem, pracowników, przepraszam bardzo yy, i tyle. Tego pracownika oczywiście. Ja, nie, no, no coś tego typu, a nie, nie wielkie, u, dlaczego ja hejt dostaję?
jest po prostu obrzydzające. I świadczy o was bardzo źle.
O, teraz ona nagle po tej całej akcji będzie moralizatorką ludzi, tak?
Ja jeszcze nie widziałam tyle tysięcy komentarzy jechania po jednej osobie.
Tak robi, że mówi przez chwilę, no troszeczkę krytyki było i pomogło, dziękuję wam, ale i przez kolejne dwie minuty gada o tym, jaki to wielki hejt nie dostała. To się jakoś nazywało, zawsze to zapominam, ale jest jakiś chyba efekt Rihanny, Beyoncé czy coś, że mówi, żeby czegoś nie robić, to tym bardziej ludzie to będą robić. No i wiesz, no ty przynajmniej dalej swoją pracę masz, nie wiem, jakieś firmy nie pozywały z tobą kontrakty i tak dalej, a ten pracownik McDonald's miał potencjał do tego, aby, no, zostać zwolniony przez ciebie.
Czy mnie to boli? Nie. Wiecie dlaczego?
Bo moje życie zahartowało mnie właśnie na takie sytuacje. Właśnie młode moje lata.
No, mnie to nie rusza i tak dalej, dlatego większość tych całych przeprosin, gdzie to nie są przeprosiny, <laughs> ona o tym gada.
Natomiast ten pan nie jest niewinny i nic złego nie zrobił. Zachował się bardzo niefajnie w stosunku do mnie.
Dobra, nie, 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 tutaj jest zero refleksji, nie? <laughs> Dobra, ona po prostu powiedziała to samo, co powiedziała wtedy w drive-thru, tylko tak milej i próbuje brzmieć mądrzej i, i tyle. I, I tekst nie jest zanimowany, bo jej się chyba nie chciało, po prostu daje na ekran.
Ja nie urodziłam się i dostałam milionem i z nieba nie spadły. Nigdy w życiu. Dlatego, że właśnie pracowałam na takich podstawowych stanowiskach. Byłam pomocą kuchenną, byłam sprzątaczką, pracowałam jako kelnerka,
Mi się po prostu nie chce jakiegokolwiek researchu na temat tej pani robić, ale z tego, co widziałem na Twitter, to dużo ludzi jakby wysyłało dowody na to, że ma po prostu bogatego ojca. <laughs> Jakby okej, coś tam też osiągnęła, ale wiecie, no.
pracowałam w sklepie spożywczym na kasie. Słuchajcie, doskonale znam tą pracę.
To dobrze, to, to, to super, no ale to, że pracowałaś, nie oznacza, że ewidentnie coś ci się odkleiło i chyba zapomniałaś, jak to jest być po tej drugiej stronie i dlatego tak po, potraktowałaś tego pracownika.
Nigdy się nie wywyższałam. I nie mówcie mi, że ja się uważam za lepszą, bo po prostu mnie totalnie nie znacie.
No mnie nie znacie, nie znacie, ale no ewidentnie chyba nie oglądaliśmy tego samego Instastory, gdzie ewidentnie było widać, że ona jakby się wywyższa, lub przynajmniej to tak bardzo wyglądało. Mówienie o jakimś szeregu, uznania miejsca w szeregu, mówienie o tym, że jest pracownikiem McDonald's, jakby to było coś gorszego oraz nazywaniem go kmiotem. A kmiot to jest człowiek niedobyty, niewykształcony, zwykle podchodzący ze wsi, przynajmniej taki pierwszy lepszy Google mi powiedział. Więc no jeżeli to nie jest wywyższanie się, to to ja nie wiem co jest.
I mam nadzieję, że więcej będę robiła wszystko, żeby takiego zachowania po prostu nie powtórzyć.
Czyli, że nie palić na drive-thru. No to możliwe, że będzie to troszeczkę utrudnione, bo generalnie jak wiemy drive-thru to jest nadal teren prywatny, no ale faktycznie nie ma tam wielkiego zakazu, ej, teren prywatny, nie palcie. <laughs> Bo raczej każdy się po prostu domyśla, że jak wiesz, szacunek do drugiego człowieka, nie palimy, jak z kimś gadamy nowym i tak dalej, ale to, to mniejsza. No ale McDonald's y, dał odpowiedź swoją na tą wielką kontrowersję, bo to wszędzie to sobie poszło, to, to, to miliony osób w Polsce zobaczyło, więc McDonald's jakoś musiał się do tego y, odnieść. No i każdy by się spodziewał, że okej, ukradliśmy pracownika, pracownik zły, czy coś takiego. Ale tak nie zrobili. Zrobili wręcz przeciwnie. To jest taka typowa P R-owa gadka, która by była, nie wiem, przez czat G P T napisana trochę, więc wam to skrócę i wam to streszczę. Stanowisko McDonald's Polska w sprawie ataku na pracowników. Już mamy tutaj e, początek, wiecie, że to jest atak na pracowników, a nie, że pracownik coś źle zrobił, więc już dobrze. Pierwsze co zrobili, to wsparli zespół restauracji, okej. Mówią, że w McDonald's nie ma zgody na obrażanie, krzyczenie i tak dalej w stronę pracowników. Zachęcają na treningach w takich sytuacjach, aby być asertywnym i stawiać granice z klientem, Ale też zdarza się, że stres i emocje biorą górę i reakcja nie zawsze jest zgodna z ich standardami. Rozumieją to i podkreślają, że nikt nie poniósł konsekwencji za tą sytuację, co się wydarzyła. Tam końcówkę muszę wam całą przeczytać, bo jest przepiękna. Dotychczas nie mieliśmy sygnałów o sytuacjach, które wskazałyby na potrzebę wprowadzenia zakazu palenia wyrobów tytoniowych na linii McDrive. Prośba ze strony pracownika o zgaszenie papierosa nie jest niczym nagannym. Ze względu na zdrowie, bezpieczeństwo i komfort pracowników. Obecnie sprawdzamy możliwości prawne i operacyjne oraz rozważamy wprowadzenie takiego zakazu. <laughs> Czyli kumacie, jak ta królowa życia podkreślała, że no przecież tutaj nie ma zakazu, nie ma tutaj zakazu tego robienia. <laughs> To możliwe, że McDonald's wprowadzi taki zakaz, więc ona zrobiła coś faktycznie dobrego dla tych pracowników, ta królowa życia. Więc śmiesznie będzie, jeżeli faktycznie takie coś wprowadzą i wydaje mi się, że jak najbardziej to ma mie- po powinno mieć miejsce, bo to jest jeden z takich zakazów, które jakby nie są pisane, ale każdy wie, żeby tak nie robić, jakby, żeby tak się nie zachowywać, tak? Ale zdarzają się i takie delikwenty, no i cóż, no. Jak taki zakaz będzie wprowadzony, to bardzo będzie super. Dobry ruch ze strony McDonald's, wiadomo, taka P R-owa gadka typowa była, ale, ale w sumie zabawne zakończenie, że takiej odpowiedzieli. No i cóż, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie, widzu.